Cześć, witajcie, tutaj Fan Skoków. Witam się z wami w piątym odcinku kariery Roberta Matei. Zostawcie od razu łapę w górę i zapraszam was do oglądania konkursu na lotach. Jesteśmy na skoczni w Oberstdorfie podczas kwalifikacji, no i popatrzmy, Robert Mateja jest już na rozbiegu. No i zobaczmy, jak poradzi sobie ten 16-latek. Powoli zbliżają się Mistrzostwa Świata w Oberstdorfie, ale na skoczni dużej. No i zobaczmy, jak będzie prezentować się forma, ależ leci wysoko, czy będzie daleko i fantastycznie! Bardzo dobry skok w kwalifikacjach Roberta Matei. 215,5, a zatem to jest nowy oficjalny rekord Roberta Matei. W tym momencie będzie na miejscu trzecim. Andrzej Stękała na prowadzeniu, Jędruś. Właśnie, napiszcie Jędruś w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. Schwirienzauer na drugim, trzeci Granerud. Popatrzmy, jak na razie Robert Mateja jest na siódmym miejscu w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Trzeba tutaj walczyć o punkty, aby awansować, aby się przesunąć. No i popatrzmy, zaczynamy pierwszą serię. Robert Mateja jest już w powietrzu. Czy pobije swój dotychczasowy rekord życiowy? I skacze fantastycznie. Ale czy to wystarczy, aby w tym momencie prowadzić 215 metrów, a zatem zaledwie pół metra bliżej od obecnego rekordu życiowego. No i to będzie drugie miejsce Roberta Matei. Filip Aschenwald wygrywa pierwszą serię, drugi Ryoyu Kobayashi, ale Robert Mateja nie traci dużo, zaledwie 4,1 punktu. No i zobaczymy, czy uda mu się zaatakować w serii drugiej. A jeśli wy chcielibyście, abym was pozdrowił w następnym odcinku, to napiszcie komentarz ze swoim nickiem i napiszcie, że chcecie być pozdrowieni. No i popatrzmy, zaczynamy drugą serię. Robert Mateja, piąty zawodnik po pierwszej serii, 215 metrów w pierwszej kolejce. Jak poradzi sobie teraz? Źle, źle na progu, ale leci daleko! Mimo wszystko, mimo tego błędu przy wyjściu z progu, 213,5. No i będzie w tym momencie na miejscu pierwszym. No i czy będzie kolejne podium? Tak jest! Drugie miejsce Roberta Matei, a zatem forma przed Mistrzostwami Świata o 0,1 punktu, no serio! No nie wierzę, o 0,1 punktu przegrywamy z Ryoyu Kobayashim. Szkoda, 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 byłoby pierwsze zwycięstwo, ale drugie miejsce też nie jest złe. No i przesuwamy się na szóste miejsce w klasyfikacji generalnej. Tracimy 300 punktów do Ryoyu, który jest w tym momencie liderem. No będzie ciężko to odrobić. No i kolejny konkurs Pucharu Świata, tym razem w Park City na skoczni HS134.
No i popatrzmy, to będzie sprawdzian. To będzie naprawdę ogromny sprawdzian dla Roberta Matei, dla jego dyspozycji. No i popatrzmy, jest już w powietrzu i to jest przyzwoity skok. To jest przyzwoity skok, 127,5. Będzie w tym momencie na miejscu dziewiątym. Bor Pavlovčič prowadzi, a kwalifikację wygrywa Stefan Kraft. Drugi Halvor Egner, Granerud ex aequo z Ryoyu Kobayashim. No i popatrzmy, jak poradzi sobie Robert Mateja w serii pierwszej. Napiszcie też w komentarzu, czy tęskniliście za serią kariery z DSJ. No i popatrzmy, Robert Mateja, trzeba skoczyć daleko. Jest wymieniany w gronie faworytów do wygrania złotego medalu, a przynajmniej chociaż jakiegokolwiek medalu na Mistrzostwach Świata, ale ten skok pozostawia sporo do życzenia. 126,5. W tym momencie będzie miejsce dziesiąte. Tam był chyba jakiś błąd przy wyjściu z progu. No i Robert Mateja po pierwszej serii na miejscu 12. Prowadzą Norwegowie, Daniel Andre Tande. No tracimy 8 punktów. Będzie trzeba to odrobić. No i zobaczmy, Ryoyu Kobayashi jak na razie na prowadzeniu. Trzeba skoczyć około 130 metrów, tak pokazuje komputer. No i zobaczmy, czy Robert Mateja da radę pofrunąć tak daleko. Ależ dobre wyjście z progu, bardzo wysoko i odpalił petardę! I to jest taki skok, jakiego oczekiwaliśmy. 129,5, ale noty od sędziów nie są najlepsze. 3 razy 18, 2 osiemnastki i pół. No i w tym momencie będzie drugie miejsce. Przegrywamy z Ryoyu Kobayashim, ale jest siódme miejsce ostatecznie, a zatem nie jest to najgorszy wynik. Biorąc pod uwagę ten skok z pierwszej serii, to naprawdę jest dobry rezultat. W klasyfikacji generalnej Robert Mateja jest na piątym miejscu. Ta forma idzie cały czas w górę. No i przenosimy się na drugie zawody w Park City HS134, kwalifikacje do drugiego konkursu. Jak dobrze wiecie, Robert Mateja się nie musi kwalifikować, może potraktować tę kwalifikację jako skok treningowy i skacze dobrze, ale dało chyba się skoczyć zdecydowanie dalej w tych warunkach. 128 metrów w tym momencie. To będzie miejsce 11. Thomas Lackner w tym momencie prowadzi, a zatem Austriak najlepszy w kwalifikacjach. Na drugim miejscu jest Dawid Kubacki. A jeśli wy byście chcieli pomóc w rozwoju mojego kanału, to starajcie się nie przewijać filmów, tylko oglądajcie od początku do końca, bo wtedy YouTube lepiej pozycjonuje moje filmy. No i zostawcie też suba z dzwoneczkiem, jeśli jesteście pierwszy raz. No i popatrzmy, pierwsza seria, Robert Mateja, ten bardzo utalentowany 16-latek, te objawienie tego sezonu. I popatrzmy, Robert Mateja jest już w powietrzu. Bardzo dobre wyjście z progu i pięknie! Przeskoczył wszystkich, 133,5 i to jest Będzie w tym momencie na miejscu pierwszym, ależ odpalił rakietę! Wysokie noty od sędziów. No i jesteśmy na pierwszym miejscu po pierwszej serii. No i czyżby to miało być pierwsze zwycięstwo Roberta Matei w Pucharze Świata? O 0,2 punktu wyprzedzamy Daniego Hubera. No i zobaczmy. Piotrek Żyła na prowadzeniu. Trzeba skoczyć zaledwie 130 metrów. Robert Mateja, czy to wytrzyma? Czy będzie pierwsze zwycięstwo? Zaraz się przekonamy. 133,5 w pierwszej serii. Czy wytrzyma te napięcie? Popatrzmy. Robert Mateja w powietrzu. I chyba jest wygrana. Tak jest. 130 metrów wystarczyło. Wy napiszcie w komentarzu wygrana, a ja wam przypnę serduszko. Ależ jest w formie Robert Mateja. To jest coś niesamowitego. No i zobaczmy. I na trzecie miejsce wskakuje Robert Mateja w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, ale strata do Graneruda czy Kobayashiego no jest znaczna, a zatem do zakończenia sezonu 10 konkursów. Będzie ciężko. Przechodzimy do następnego etapu Pucharu Świata, tym razem Val di Fiemme. Popatrzmy, Robert Mateja bardzo lubi te skocznie. Na treningach mówił, że skakało mu się tutaj świetnie. No i zobaczmy, czy faktycznie tak będzie. Zaczynamy kwalifikacje. Robert Mateja w powietrzu i to jest dobry skok. Ale dopiero 19 miejsce. Dało się tutaj skoczyć dalej. Był praktycznie cisza na zeskoku. Nie przeszkadzały mu warunki. Granerud. Granulat wygrywa kwalifikacje. Drugi Keiichi Sato, trzeci Ziga Jerar. No i będzie trzeba się poprawić. Na treningach było lepiej. No i zobaczmy, Karl Geiger na prowadzeniu i trzeba skoczyć około 134 metrów, aby myśleć o objęciu prowadzenia. No i zobaczmy, czy Roberta Mateję stać na taki daleki skok. Ależ wyszedł wysoko, bardzo wysoko i odpala rakietę! Brawo! Bardzo dobry skok, 133 metry! I będzie w tym momencie na miejscu pierwszym, ależ eksplozja formy Roberta Matei. Czyżby po wygranej na skoczni poprzedniej miała być kolejna wygrana Val di Fiemme? No Kobayashi i Granulat na pewno zaczynają być nerwowi, że Robert Mateja może ich dogonić, ale Granerud odpalił też petardę w tej drugiej serii. No i trzeba skoczyć daleko, trzeba powtórzyć ten perfekcyjny skok z pierwszej serii. No i Robert Mateja, popatrzmy, lider po pierwszej serii, czy po drugie zwycięstwo w karierze? Zaraz się przekonamy, nie najlepsze wyjście z progu. No i niestety, słabiutki skok. 126,5, ale będzie i będzie podium. Naprawdę, jest podium, to też jest dobry wynik. Śmiało można mówić tutaj o eksplozji formy Roberta Matei. Granerud wygrywa, Norwegowie są bardzo mocni w tym momencie.
Trzecie miejsce, zobaczmy. I na takiej samej pozycji jesteśmy w klasyfikacji generalnej w tym momencie. Tracimy dużo do Graneruda. Ej, wy zostawcie łapę w górę wszyscy pod tym odcinkiem, jeśli oglądacie. No i drugi konkurs Val di Fiemme. Popatrzmy, może dzisiaj uda się tutaj wygrać to, co się nie udało wczoraj. Jak na razie Robert Mateja nie schodzi z podium. Zobaczmy, zaczynamy kwalifikacje. Robert Mateja jest już w powietrzu i będzie daleko. Brawo! Szkoda, że taki skok nie był ten drugi we wczorajszym konkursie, ale w tym momencie na drugim miejscu. I skaczemy, skaczemy ciągle bardzo daleko. Ta nasza forma się utrzymuje, jest regularność. No i popatrzmy, Robert Mateja. Trzeba skoczyć 134 metry, aby myśleć o prowadzeniu. No i zobaczmy, czy pofrunie tak daleko, zaraz się przekonamy. Dobre wyjście z progu w miarę wysoko. Ale chyba to nie jest wystarczająca odległość. 131,5 w tym momencie Roberta. Jak na razie czwarte miejsce i na czwartym miejscu kończymy pierwszą serię, ale ta strata do lidera naprawdę nie jest duża, a zatem będziemy mogli zaatakować w serii finałowej Ziga Jelar. No zobaczmy, czy uda się wyprzedzić Ziga Jelara. Robert Mateja już na belce i potrzeba około 133 metrów. No trzeba pofrunąć bardzo daleko. No i zobaczmy, czy po kolejne podium w karierze Robert Mateja już na rozbiegu. Dobrze wyszedł z progu, bardzo agresywnie rzucił się na narty. No i zobaczmy, jest dobry skok i będzie prowadzenie 131,5, a zatem dokładnie taka sama odległość co w pierwszej serii i co? I mamy drugą wygraną w karierze, ależ niesamowicie układa się ta kariera, a już w następnym odcinku zobaczycie Mistrzostwa Świata w Oberstdorfie. Robert Mateja staje się powoli faworytem bookmacherów, a wy napiszcie, czy Robert Mateja zostanie mistrzem świata na mistrzostwach. A ja wam przypnę serduszko. Tymczasem dzięki za oglądanie, pokażę wam jeszcze klasyfikację generalną. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapę, suba z dzwoneczkiem, komentarz dla zasięgu i widzimy się w następnym odcinku na Mistrzostwach Świata. Trzymajcie się!